Cześć, hejka, jest sobota, 7 rano i dzisiaj pokażę Ci wideo, jak powinien wyglądać dobry poranek, który da Ci energii, werwy na cały dzionek. Zapraszam do wideo. Cześć, mam na imię Aleksander, jestem trenerem medycznym. Bardzo Ci dziękuję, że tutaj jesteś. Dzisiaj pokażę Ci w filmie, jak powinien wyglądać dobry, fajny poranek. No i od razu idziemy sobie do pierwszego z 5 kroków. Tym pierwszym krokiem jest aktywność fizyczna, ruch z samego rana. Ja zdążyłem ledwo co wstać z łóżka. Od razu pierwsze co zrobiłem, to postawiłem nogę poza łóżkiem i wyszedłem na zewnątrz, na dwór. No i teraz idę od razu pobiegać. To będzie moja aktywność z samego rana, także widzimy się za chwilkę. Ja lecę z aktywnością. Zajebisty dzień będzie. <laughs> Dobra, jestem z powrotem. Zrobiłem sobie 20 minut biegu jakoś. Jest super pogoda, słońce świeci, także mega fajnie się czuję już. Dlaczego ten ruch? Po pierwsze, wysiłek fizyczny jakikolwiek wydziela endorfiny, czyli hormony szczęścia. No i dzięki temu po prostu od samego poranka hormony szczęścia was biją po prostu i jesteście szczęśliwi, dobrze nastawieni. Po drugie, małe zwycięstwo, czyli tak jak ja zrobiłem sobie już teraz bieg i to dla mnie było swego rodzaju skreślenie pewnego zadania z checklisty, co spowodowało również wydzielenie dopaminy, czyli drugiego hormonu szczęścia. <laughs> Czyli mam już dwa hormony szczęścia w sobie, a jest godzina 7:30. <laughs> Tak może być. Kurczę, i teraz czy to musi być bieg z rana, ta aktywność fizyczna, czyli ten pierwszy krok do dobrego poranka? Nie, to może być jakakolwiek inna aktywność. Możecie wejść na rower, możecie po prostu zrobić stretching. Nagrałem o tym odcinek. Nagrałem odcinek właśnie o ćwiczeniach na poranną sztywność, dlatego możecie sobie z nich skorzystać. Pod koniec tego filmu wkleję link do niego, do tych ćwiczeń. Generalnie to od Was zależy, jaką wybierzecie aktywność, ale ważne, żeby się z tego samego rana poruszać, bo wtedy jest po pierwsze ta sztywność, po drugie właśnie jak zaczniemy ruchem, to dzień będzie naprawdę dobry. Dobra, lecimy do drugiego kroku. Woo! Yo, yo! Drugi krok, czyli duża szklanka wody. Idealnie po takim biegu czy ruchu wjeżdża. Rano jak wstajemy, to jesteśmy lekko odwodnieni, także perfekcyjnie pasuje taka duża szklana wody. Normalnie nie czujemy tego, że jesteśmy właśnie lekko odwodnieni, a nasze funkcje poznawcze, nasza koncentracja, uwaga lekko spadają, tylko że my niestety tego nie odczuwamy. Także zacznijcie dzień, kiedy przez noc macie ten post, nie pijecie, to zacznijcie dzień od dużej szklanki wody, u mnie muszynianka.
I oczywiście, zobaczcie, cały czas mam słuchawki, muzyka. Nastawcie się też dobrze, znowu ta muzyka powoduje, że wydzielają się te endorfiny, także cały czas słuchajcie sobie jakichś fajnych utworów. <laughs> Idziemy do kroku trzeciego. Krok numer 3. Siedzę sobie po turecku na ziemi w pokoju już i krok numer 3 to jest medytacja, rozmowa z własnym sobą. Również nagrywałem o tym odcinek. Jeżeli macie sporo czasu z rana, nie musicie się spieszyć, to po prostu nie patrzcie na ten czas, tylko zamknijcie oczy i rozmyślajcie i albo wyeliminujcie myśli ze swojej głowy, właśnie starajcie się oczyścić umysł. W każdym razie fajnie zrobić też na dworzu. Ja akurat to robię w pokoju, no bo na potrzeby tego nagrania. Aczkolwiek na dworzu jest mega przyjemnie, jak wiatr jeszcze powiewa, siedzicie sobie gdzieś w parku i możecie po prostu wyluzować się kompletnie. No i co robię podczas tej medytacji? Po pierwsze rozluźniam na maksa całe ciało, a po drugie afirmuję, nastawiam się bardzo dobrze na cały dzień, myślę, co dzisiaj będę robił, po kolei sobie w głowie wizualizuję, co się będzie działo. Czyli, że na początku idę gdzieś, w moim przypadku na treningi, nagrywam coś, później czytam jakąś ciekawą książkę, później rozmawiam z jakąś ciekawą osobą, pomagam komuś, wszystko sobie wizualizuję. Podczas tego cały czas mam <laughs> szeroki uśmiech na twarzy, cały czas powtarzam sobie, podejmuję dobre decyzje, jestem szczęśliwy i afirmuję sobie w ten sposób, wizualizuję. Jeżeli jestem na dworzu, to czasami po prostu lubię wyrzucić wszystkie myśli z głowy i wsłuchać się w szum wiatru, w otaczające mnie dźwięki, wyciszyć i to jest też niezwykle przyjemne. Także ta medytacja, chwila dla samego siebie, wyłączcie wtedy telefony wszystkie, tryb samolotowy i po prostu zamknijcie się w samym sobie, w samej swojej głowie. I to tyle, trzeci krok za nami. <laughs> Czwarty, przedostatni krok to <laughs> zimny prysznic. Chyba mój ulubiony krok. Ale to jest najlepsza część tego poranka. Przynajmniej najlepsze są chwile po tym prysznicu. Zanurzamy całą głowę. Każdy może sobie trzymać tyle, ile chce. Tyle, ile czuje. Nie musicie tego robić na siłę, możecie sobie zacząć od troszeczkę cieplejszej wody, nawet posiedzieć 20-30 sekund, a zobaczycie, że jak wyjdziecie, to będziecie czuli się jak nowonarodzeni. Ja siedzę około 3 minut, uwielbiam głowę zamaczać i jest naprawdę później świetnie. <laughs> Ostatni, piąty krok to dobre, pożywne, duże śniadanko.
I słuchajcie, zjedzcie to śniadanie spokojnie, zjedzcie z uśmiechem na ustach, delektujcie się z tym smakiem, czujcie właśnie każdy z tych słodkość, słoność, w zależności co tam lubicie sobie zjeść, ale niech to śniadanie będzie dobre, pożywne, da wam energii na cały dzionek. U mnie to jest na przykład dzisiaj twarożek jakiś tutaj białkowy, który ma ze 150 kalorii, z 70 gram płatków orkiszowych, owsianych, banan, maliny po 100 gram tutaj i 20 gram masła orzechowego. Bomba, dużo kalorii, zdrowych kalorii, zdrowe tłuszcze, owoce, czyli mikroelementy, mamy witaminy, białko mamy zdrowe jako twaróg i węglowodany złożone jako właśnie płatki. No i tutaj duża ilość błonnika w malinach oraz płatkach powoduje to, że po prostu mam energii na dużo czasu, także w sumie do godziny, nie wiem, 15 jakby nie muszę nic w zasadzie jeść. I teraz spokojnie sobie spożywam to śniadanko i później no po prostu mogę, jestem tarczą, która przyjmie wszystko dzisiejszego dnia. Jestem nastawiony dobrze, pełen energii, szczęśliwy i gotowy na nadchodzący dzień. To tyle, słuchajcie. <laughs> Super fajnie mi się ten odcinek nagrywało, no bo jak sami widzicie, te wszystkie rzeczy, które robiłem, są niezwykle fajne. W zależności od tego, ile czasu macie, jak wstaniecie wcześniej, no to tak długo możecie sobie przeznaczać tak dużo czasu na te wszystkie poszczególne kroki, ale uwierzcie mi, że to te wszystkie kroki, mimo że wydaje się, że one trwają z 2 godziny, to można je zrobić w, nie wiem, 20, 30 minut. Coś takiego. Wychodzicie sobie na 10 minut pobiegać, wracacie, szklanka wody, chwilkę medytacji z samym sobą, 5 minut, zimny prysznic, no to jest minuta czasu i później spokojne śniadanko. W zależności od tego właśnie, ile macie czasu, to albo robicie coś dłużej i sobie konsumujecie, albo na szybko właśnie nawet jakiś shake zrobiony i możecie nawet go pić spokojnie sobie jadąc do pracy i obserwując okolice. To tyle, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak było właśnie i widzimy się już niedługo w następnym. Yo!